Hej wam wszystkim w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że macie się świetnie, że cieszycie się, że wróciłam z przytupem na YouTube'a i nie potwierdziło się to, co pisaliście niektórzy w komentarzach, że o, napiszę, że wrócę i nie wróciłam. Wróciłam i będzie teraz super. Naprawdę wracam z nową <laughs> energią i z zaplanowanymi filmami, bo o to mi chodziło najbardziej, że ja po prostu muszę mieć coś w przód troszeczkę zrobione, bo inaczej po prostu tylko myślę o tym, że kurczę, film, film, film i przez to odbiera mi to całą radość tworzenia i w ogóle, ale nieważne, to już nieważne, wróciłam, wszystko jest ok, mam nadzieję, że się cieszycie, mam nadzieję, że wciąż tu jesteście. Zanim przejdziemy do tego nowego tematu, to zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama, gdzie pojawiają się bardziej prywatne też treści, gdzie możecie mnie poznać trochę bardziej, tam piszę też posty, na stories wklejam różne rzeczy, naprawdę tutaj skupiam się bardziej tak stricte na tym minimalizmie, około takich rzeczy, około minimalizmu, a tam jest po prostu wszystko i też jeśli macie ochotę po prostu poznać mnie od innych stron, zobaczyć jaka jestem, to zachęcam Was tam, żebyście zaglądnęli. No i oczywiście, żebyście zasubskrybowali kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, będzie mi szalenie miło i to jest ogromne wsparcie dla mnie, dla mojego kanału, dla jego rozwoju i dla mojej motywacji po prostu do tworzenia. Teraz już możemy przejść do tematu tajemnego. Sprzedam Wam, nie Was, Was nie sprzedam nigdy, Wam sprzedam najważniejszy trik, o którym bardzo często zapominamy, gdzie właśnie widzę tam, widziałam, bo już nie oglądam takich filmów minimalistycznych, bo no dla mnie one już są dużo w tył jakby za mną, gdzie ja jestem w minimalizmie i tak średnio mi to pasuje, ale pamiętam, że skupiano się głównie na tym, jak kupować, co tam robić, nie wiem, żeby odsubskrybować jakieś newslettery i bla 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 i takie rzeczy, planowanie wydatków i to wszystko, ale taką najbardziej banalną rzeczą, którą możecie zrobić i która najlepiej Wam się spisze, naprawdę, naj, naj, najlepiej, to jest nie kupowanie. Tadam! Wiem, że sprzedałam Wam po prostu trik życia, o którym nie mieliście pojęcia i od teraz po prostu Wasz minimalizm wejdzie na jeszcze wyższy poziom. <laughs> Ale taka jest prawda. Bardzo często zapominamy sobie o tym, że w tym całym, właśnie w tych całych nawykach, w tych całych, nie wiem, sposobach na to, jak być jeszcze lepszym minimalistą, zapominamy o tym, że my wciąż kupujemy. I właśnie musimy przestać kupować I jakby nie wyrzucać. Wyrzucanie w minimalizmie nie jest jakby takim priorytetem. Oczywiście musimy przejrzeć swoje rzeczy, żeby się zrobiło przejrzyście, żebyście mieli porządek w przestrzeni, żeby wyrzucić to na przykład to, co jest zużyte, to co jest zepsute, już całkiem nie da się uratować. Ale właśnie najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby przestać kupować, bo są różne opinie, ok? Jeśli się w tym ze mną nie zgadzacie, to okej, wasze jest takie prawo, ale w mojej opinii, zaznaczam, minimalizmem ja nie mogłabym nazwać kogoś, kto po prostu na przykład posiada jakieś rzeczy i wyrzuca je na przykład co rok. O, szafa kapsułowa, a widziałam takie smaczki właśnie na YouTubie, czy tam, nie wiem, na Instagramie, gdziekolwiek, w internecie po prostu. Widziałam takie smaczki, że ludzie sobie tą szafę wymieniali co roku. I co roku po prostu kupowali co innego. I oczywiście szafa minimalisty, bo jest minimalistyczna, człowiek posiada mało rzeczy, ale jest ona wymieniana co roku. Żeby, nie wiem, się nie znudziła, no wiadomo, jak coś się rozwali, nie wiem, spodnie nam pękną na tyłku i po prostu sklejenie ich, nie wiem, na tyłku, na udach, na wszędzie, na kolanie gdzieś rozedrzemy i będą jedną wielką dziurą, no to wiadomo, nie da się ich naprawić, wyrzucimy, czy tam jakiś, nie wiem, podarty t-shirt już całkiem, czy coś, co już się rozlatuje naprawdę, co jest schodzone, co macie lata, no to wiadomo, że się wyrzuca. Ale no nie oszukujmy się, w większości rzeczy nie da się znosić przez rok. No to musielibyście naprawdę już mieć jedną parę spodni i nie wiem, dwie koszulki, czy tam jedną bluzkę i cały rok ją <laughs> nosić, nie mieć nic innego poza tym, żeby faktycznie to się znosiło na takim poziomie, żeby no bez bólu serca to wyrzucić. No, są różne opinie, tak jak mówiłam, dla mnie to nie jest minimalizm. I ja też sobie mogę po prostu, nie wiem, schować wszystko na strych i, nie wiem, wyciągać sobie po trochę, a resztę potem wyrzucać. No ale wciąż to jest coś, co posiadamy i nie wiem. No, dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Wiem, że są różne opinie i no, ale miejcie na uwadze to, że ja po prostu tylko powiedziałam swoją opinię, nie narzucam Wam nic.
Dajcie znać też, jeśli Wy jesteście takimi minimalistami, którzy sobie wymieniają rotacyjnie te rzeczy i wyrzucają na przykład co roku, co pół, co dwa, nie wiem. Dajcie znać, jak to u Was funkcjonuje i dlaczego zdecydowaliście się na takie rozwiązanie. No ale moim osobistym takim trikiem, który zrobi największe efekty, najwięcej Wam da, jest po prostu przestanie kupowania. Na jakiś czas, ok? Na miesiąc, na dwa, zależy ile macie rzeczy też, tak? Ile potrzebujecie. No bo wiadomo, nie wiem, ja nie mam zapasu kosmetyków, nie mam jakichś, nie wiem, 5 kurtek, mam <laughs> tylko jedną, więc jeśli coś by się stało tej rzeczy, no to ja muszę ją wymienić. Czy tam mam jedne buty zimowe, jak coś się stanie, no to ja je muszę wymienić, tak? Ale no to zależy od Waszej sytuacji życiowej, więc no, miejcie to też na uwadze. Ale ogólne niekupowanie przez jakiś czas sprawi, że docenicie to, co macie, nie będzie ciągle wpływało Wam, nie będą nowe rzeczy i zaczniecie chodzić w tym, co macie, nawet coś odgrzebane z szafy, z dna szafy, i wtedy zobaczycie, czy faktycznie ta rzecz leży, bo jej nie używacie, nie jest wygodne, czy cokolwiek, nie jest Wam potrzebne już, czy po prostu przez ten natłok rzeczy, który co jakiś czas wpływał do Waszej przestrzeni, te rzeczy po prostu są zapomniane i dlatego ich nie używacie. To jest game changer, <laughs> naprawdę. Porzućcie wszystkie inne metody, wszystkie inne porady i zacznijcie od tej. Jeśli nie chcecie wchodzić na głęboką wodę, wrzucać wszystkiego i od razu robić wszystko tak jak się w tych filmach nieraz pokazuje, właśnie teraz są popularne, że z takiej osoby, która przetrzymywała wszystko, nagle ma teraz 50 czy 100 rzeczy, no bo to nie jest za bardzo realne i to jest pod publiczkę zrobione, ale w normalnym, praktycznym życiu możecie tak sobie zrobić. Dajcie sobie czas, dajcie sobie czas na niekupowanie, dajcie sobie czas na używanie tego, co macie, na przykład zapomnianego gdzieś i zdecydowanie, czy faktycznie tego nie potrzebujecie, czy potrzebujecie. No i tyle by było na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał i tylko przypomnę, żeby zasubskrybować kanał. Będzie mi bardzo miło, że po prostu mnie, mój kanał wspieracie i dodajecie mi motywacji, żeby tworzyć nowe filmy. No i Instagram. Instagram też. Przejdźcie tam sobie po filmie. Dobra. Miłego dnia, miłego wieczoru, poranka i do zobaczenia za tydzień. Pa!